Uwielbiasz rysować i marzysz o fajnych prezentach? Więc na pewno spodoba Ci się to wideo. Usiądź wygodnie, bo zaczynamy właśnie teraz. Uwielbiam rozmawiać przez telefon. Ale czas kończyć. To jest wasza nagroda. iPhone? Nie do wiary. Przyniosłam ze sobą jabłko. Na pewno mi się teraz przyda. Logo już mam. Muszę je tylko jakoś umieścić na telefonie. Trzeba się spieszyć. Bella mnie wyprzedza. Głupie ołówki. Cały czas się łamią. Mary nie radzi sobie zbyt dobrze, chociaż i mój rysunek nie wygląda najlepiej. Wymyśliłam. Potrzebuję natychmiastowej pomocy. Halo? Przyjeżdżaj. Do kogo ona dzwoni? Zaraz zobaczycie. Zak, narysuj mi taki iPhone.
Okay.
Okej. Gotowe.
What?
To wygląda genialnie. Jesteś najlepszym artystą w historii. Czas przyjrzeć się waszym rysunkom.
What?
Jesteśmy gotowe.
Please.
Bella, psujesz mi humor. Mary, ty też.
No.
Wendy, to jest najlepsza rzecz, jaką dzisiaj widziałem. Ten iPhone należy do ciebie. Jest taki piękny. Przepraszam, ale on należy do mnie. A kto to niby jest? To już nie ma znaczenia. Popit tak odstresowuje. Ja też chętnie się nim pobawię. On jest mój, a dla was mam trochę kosmetyków do makijażu. To też jest całkiem fajne. Więc do dzieła. Potrzebuję kilku farb naraz. Zaczynamy. Za chwilę wykonam prawdziwą symfonię kolorów. Muszę przyspieszyć, żeby dogonić Mary, ale włosy mi ciągle przeszkadzają. Muszę je zapleść w warkocza. Nie przeszkadzaj sobie, Bella.
Akurat muszę pożyczyć od ciebie kilka pędzli. I niby czym ja mam malować? Nie zniechęcisz mnie, Mary. Mam coś lepszego niż pędzle. Wychodzi świetnie. Wiem, czym zamienić farby. Cienie do powiek są świetną alternatywą. Uważam, że to głupi pomysł. Wendy, starłaś cały swój makijaż.
What? Oh no!
To straszne. Co mam teraz zrobić? Pokażcie swoje rysunki. Czas minął. Tylko nie patrzcie na mnie. Dobra, jak chcesz. Zwłaszcza, że nie wyszło to najlepiej. Praca Mary jest też nie najlepsza. Ale za to Bella triumfuje. Gratulacje! Kosmetyki są twoje. To niesprawiedliwe. Pogódź się z tym, Mary. Tylko ja będę tutaj prawdziwą pięknością. Według mnie wyglądasz bardziej jak klaun. Witajcie, ziemianie! Przybyłem do was z kosmosu i przyniosłem wam ogromnego kosmicznego lizaka. On jest taki piękny! Walczcie o niego! Zaczynajcie! Jestem gotowa. Nie sądzę, żeby zwykły pędzel się tu sprawdził. Potrzebny jest teleskop. Rozgwieżdżone niebo wygląda wspaniale. Co to niby jest? Mary, przestraszyłaś mnie! Przepraszam. Będę musiała rysować bez teleskopu. Postaram się powtórzyć to, co zobaczyłam. Najważniejsze, żebym nie zapomniała o gwiazdach. Twój rysunek wygląda bardziej jak czarna dziura. Pokażę ci, jak stworzyć arcydzieło. Zacznę od narysowania idealnego koła.
Hmm.
To chipsy. Nie miałabym nic przeciwko, żeby je zjeść. Łap, Wendy. Pa, pa.
Come on!
Trzymaj. Tylko mnie nie ugryź. Ona jest taka zabawna. Dla jedzenia jest gotowa na wszystko. Kończymy.
What?
Wendy, a co to za bazgroły?
No.
Rysunek Mary też mi się nie podoba.
Cool!
Bella, wiedziałem, że dasz radę. Marzyłam o tym lizaku. Ja też mam szansę go spróbować. I gdzie jest nasza nagroda? Już tu jest. Maszyna z gumami do żucia.
Wow!
Ekstra! Wiedziałam, że wam się spodoba. Rysujcie. Suzy, spójrz. Tam leci ptak. Uwierzyła. Potrzebowałem tylko jej kolorowych kredek. Oszukałeś mnie, Zak. Nie szkodzi. Wiem, jak dodać kolorów do mojego rysunku. Ostrożniej! Wow, to sprytne posunięcie. Sam mnie do tego popchnąłeś.
Hmm.
Pora wyeliminować konkurencję. Zakowi będzie trudno narysować cokolwiek na mydlanym papierze. Nadszedł czas, żebym skoncentrował się na pracy.
Oh.
Dlaczego żadna kredka nie rysuje?
Oh.
Nie udaje się? Wypróbuję je wszystkie naraz. To jakaś porażka. Stop.
Hmm.
Nie mam się czym chwalić. Praca Emmy jest całkiem dobra. Zak, a ty niemile mnie zaskoczyłeś. Suzy, twój rysunek jest wspaniały. Dziękuję. Maszyna jest twoja. Ale ja nie mam żadnych monet. Dobra, spróbuję wyjąć gumę gołymi rękami. Ups, chyba trochę przesadziłam. Nowe tenisówki. Wszyscy o takich marzą. Z chęcią sama je wypróbuję.
Mm.
Super! Wystarczy tego klaskania. Czas wziąć się do pracy.
Hmm.
Mam świetny pomysł. Przeniosę moje tenisówki na papier. Fu, co to za smród! Potrzebuję natychmiast maski przeciwgazowej.
Aha.
Od razu lepiej. Tu jest za mało powietrza. Tlen na pewno się przyda. Nie pomogło. Chyba trochę odpocznę. Jesteśmy gotowi. To takie słodkie, Suzy. Zak, przepraszam, ale to nie to, co trzeba. A gdzie jest Emma? W każdym razie zwycięzcę już znamy. Suzy. Tenisówki są twoje. Czas je założyć. Ojej, znowu ten smród. A mnie on jakoś nie przeszkadza. Jestem pewna, że spodoba się wam ten zachwycający strój. Wow, jest przepiękny. Narysujcie go i będziecie mogli to przymierzyć. Nawet nie zamierzam próbować. I tak nie masz szans. Ta sukienka pasuje idealnie właśnie do mnie. Mam wątpliwości, a mój błyszczący rysunek pomoże to udowodnić. Jak ładnie! Trzeba tylko pozbyć się nadmiaru brokatu. Przez twój brokat chce mi się kichać. O nie! Rysunek wyszedł zupełnie przypadkowo. Czas! Suzy, przegrałaś tę rundę. Przykro mi. Zak, widzę, że naprawdę się postarałeś. A Emma nie dokończyła swojej pracy. No cóż, gratulacje, Zak. Zak? Nie do wiary. Ale ja nie chciałem. Przymierz, spodoba ci się. Jaki wstyd! Nie patrzcie na mnie! Nie wstydź się, wyglądasz genialnie. Jedna ręka, nie jest źle. Za to bez rąk nie tak fajnie. A ja jako jedyna mam prawdziwego farta.
Oh. Hey!
Dobra dziewczyny, jesteście gotowe na challenge? Zapewniam, że nagroda was zaskoczy. Ponieważ nagrodą jest prawdziwe złoto. Wow, a to dopiero.
Chciałbym je zatrzymać. Ale dzisiaj to prezent dla was. Więc postarajcie się, rysujcie. Czas start. Muszę zdobyć to złoto. Najważniejsze, żeby narysować je szybciej niż moje koleżanki. Jak na razie świetnie mi idzie. Jak dużo rzeczy będę mogła kupić. Mam już wszystko gotowe. Co mam zrobić? Wiem. Do czego jest ci potrzebny? W środku jest mój ratunek. Nie ma ratunku. Co to takiego? To przecież złoty pyłek. Ale dlaczego na nas? Nie mogę oddychać. Coś ty narobiła? Ups, nie chciałam. Czas się skończył. Pokazujcie. Zobacz, jakie piękne. Wszystko zniszczyłaś. Myślę, że jest jeszcze lepiej. Nie, to nie przejdzie. Wszystkie rysunki są okropne. Dlatego to ja zatrzymuję złoto. A ty dokąd? Gdzie nasza nagroda? To niesprawiedliwe. Będę rysować bez użycia rąk. A ja jedną ręką. A ja dwoma. Widzę, że jesteście gotowi. Nagrodą będą te rolki. Czas start. Muszę wygrać. Mam odpowiednie kredki. A ja nie.
What?
A ja mam nie tylko kredki, ale też tenisówki, które odrysuję. I to nie wszystko. Moje okulary też mi pomogą. To całkiem sprytne. Dzięki, wiem. A co ja mam zrobić? Nie wydaje mi się, żeby kolor był aż tak ważny. Liczy się to, jak ja to narysuję. Niebieski i beżowy będą świetne. Co robić? Wiem, mam fajny pomysł. Jeśli nie mogę tego zrobić rękami, to zrobię to nogami. Dziwne. Może i dziwne, ale skuteczne. To jest trudne, ale dam radę. Dam radę, poradzę sobie. Czas minął.
Okay.
Zobaczmy, co tam macie. Spójrzcie, jak fajnie. Nie, to okropne. A u mnie? Nieco lepiej. A co sądzisz o moim rysunku? To jest dopiero coś. Hurra! Dlatego te piękne rolki będą twoje. Gratulacje. Wiedziałam, że wygram. Bardzo chciałam je mieć. Są różowe i muszą być naprawdę szybkie.
Ale super! O! Ups, wygląda na to, że ktoś nie do końca umie jeździć na rolkach. To wcale nie jest śmieszne. Uważam, że wręcz przeciwnie. Zgadzam się. Przestańcie się wygłupiać. Pokażcie karteczki. Jedna ręka, może być. Ale dwie i tak są lepsze. Najgorszą rzeczą jest rysowanie bez rąk, tak jak u mnie. Pokochajcie dzisiejszą nagrodę, ponieważ będzie to...
Are you ready?
Ośmiornica!
No!
Co to za obrzydlistwo? Zgadzam się. Ochyda, ale i tak klepsydra ruszyła. Po prostu zepsuję rysunek. Wtedy na pewno nie dostanę tej wstrętnej nagrody. Ej, dlaczego na mojej kartce jest ośmiornica?
No.
Masz szczęście. Co by tu zrobić? Hmm. Wiem, po co w ogóle rysować? Wyrzucę moją kartkę. Wtedy nie będzie na czym rysować. Dobry pomysł. Zgadzam się. Ojej, co to jest? Dlaczego tu jest ośmiornica? I tylko ja znam sposób, żeby na pewno nie dostać ośmiornicy. Muszę tylko zjeść papier.
What the?
Tak przy okazji jest całkiem smaczny. Czas się skończył. Pokażcie, co wam wyszło. Co robić? Wymyśliłam. Nie, to nie jest moje. Zabierzcie to. Nic nie narysowałyście? Zupełnie nic. Ja też nic. Ale nasza Kate tak. Gratuluję.
You win.
Ośmiornica jest twoja. Stop. A gdzie się ona podziała? Zniknęła.
Oh, real?
Jak to zniknęła? Uciekła z kim? Zanim będzie za późno, ja też uciekam. Pa wszystkim! O, tu jest! Zabierzcie to ode mnie! Fuj, co za ohyda! To okropne! No i proszę, znowu rysuję bez rąk. A ja dwoma, a ja jedną. To świetnie, bo tym razem nagrodą jest ten ogromny i bardzo smaczny tort. Uwierzcie, że jest pyszny. To najsmaczniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek jedliście. Ale żeby ją zdobyć, musicie się postarać. Czas start! Ten tort będzie mój. Jestem bardzo głodny.
Narysuję najlepiej ze wszystkich.
What?
Nic podobnego. Załatwię was. Tort będzie mój. Po co mi jedna kredka, skoro o wiele szybciej jest narysować wszystkimi naraz? Ojej, pożar!
Oh no!
No i proszę, w papierze teraz jest dziura. A mi świetnie idzie. Tort z rysunku jest repliką prawdziwego. Zjadłbym nawet swój rysunek, jest tak atrakcyjny. Fuj, Andy zjada papier. Myślę, że nadal mam szansę wygrać. Najważniejsze to postarać się i się skoncentrować, a ja dam radę to zrobić. Dobra, czas minął. Pokażcie mi swoje rysunki. Ej, Andy, przestań jeść. Pokaż rysunek. O nie, yy, zjadłem go.
No!
A ja tu miałam mały pożar.
Oh my god.
To straszne.
No.
A ja zjadłem.
P U.
Tak. Tylko ja się naprawdę postarałam.
Awesome!
Dobra robota, Suzy. Dostajesz w nagrodę tort. Jak fajnie! Cały tort jest tylko dla mnie.
What?
Spójrzcie, jaki piękny. Mogę spróbować? Nie dotykaj. Tort jest mój, zajmę się nim.
Mm.
Jest taki pyszny. Nie mogę przestać go jeść.
Mm.
Mam dwie ręce, fajnie. A ja jedną, też nieźle. I znowu tylko ja mam pecha. To naprawdę niesprawiedliwe. Tym razem czekają na was zabawki Popit.
Oh.
Swoją drogą są bardzo wciągające. Naprawdę bardzo. Fajnie. Oj, rozproszyłem się. Dobra, waszą nagrodą będzie ten ogromny popit. Wow. Tak, ten jest lepszy. On musi być mój. Czas start. Mam pomysł. Najważniejsze, żeby zdążyć. Popit będzie mój. Ten wałek mnie uratuje. Zobaczycie. To ja wygram popit. Wałkiem do ciasta? Nawet nie rób sobie nadziei. Możecie się śmiać, ale ten popit naprawdę trafi do mnie. Muszę tylko narysować kropki na wałku. Jakiś dziwny pomysł. Nie udaje się. Zaraz się przekonamy. Jedno wałkowanie to za mało. Poprawię jeszcze raz. Dobra, muszę się pospieszyć. Nosku, nie zawiedź mnie. Chyba całkiem nieźle mi to wychodzi.
Tylko ja maluję jak normalny człowiek. I to ja dostanę popyt. Zrozumiano. A czy ty w ogóle widzisz, co malujesz?
Hmm.
Rozmazuję. O nie, chyba wszystko zepsułam. Czas minął.
Please stop.
Okay.
Co sądzicie o moim pomyśle z wałkiem do ciasta? O, całkiem nieźle.
Awesome!
A u mnie?
No.
Cóż, tak sobie. A ja wszystko zniszczyłam, wiem.
You lose.
Tak, dlatego naszą zwyciężczynią jest Monika.
You win.
Gratulacje. Hurra, więc popyt jest teraz mój. To niesprawiedliwe, oddaj go. Nie oddam, to moje, wygrałam go uczciwie i sprawiedliwie. Ale fajnie strzelają te bąbelki, wow. Daj mi to, nie ma mowy. No i proszę, rozerwałyśmy go. To nic takiego. Wciąż można się nim bawić. Dokładnie. I to jest właśnie fajne. Tak, to takie kojące. Za dobrze wykonaną pracę zawsze czeka świetna nagroda. A jeszcze więcej fajnych i śmiesznych wyzwań znajdziecie jak zawsze na multi do food.